Ile alkoholu?
Za dużo!
Nie widzę. Ja pierdolę, kurwa mać.
Nic nie robię, idę spać.
<laughs> Serio?
Taką y, wymyśliliśmy rymowankę. Podoba się? Się?
Sie, sie.
My nie możemy pić, pić, bo potem nam się...
No. No. A to wszystko przez piwo Iluzjo. Tak.
Schowaj to, to jest zdrada dla warki.
Dobra, dobra.
Żal mi się.
Madzia, Madzia. I jak?
Jeszcze nic nie znalazłam dla siebie, ale ja wiem, tu jest taki sklep dla mnie. I szukam go.
Aha. No i Madzia jest w swoim raju. Znalazła swój sklepik. Prawda? Prawda, Madzia? To ten sklepik?
No, jestem w swoim raju. Wszystko bym tu wzięła. Mogę wszystko dotykać.
<laughs> Możesz.
Mogę głaskać i przejść do niej.
<laughs> Jesteś w raju.
A żal, że jeszcze to nie pachnie podobno.
Jesteś w raju. A dziś nadawaliśmy paczki stąd. Belsk Duży to się nazywa.
I tu spaliśmy. Marek znalazł nam miejsce na cmentarzu.
I tu spali. <laughs> Nie, znalazłem spokojne miejsce.
Bardzo dobrze się spało. Przy cmentarzu.
A że przy cmentarzu jest spokojnie, no to co zrobić? Nie, chodziło, chodziło o to, że wyjeżdżając z Warszawy, szukaliśmy naprawdę spokojnego miejsca, bo Warszawa to jest jeden wielki chaos.
Na ogół y, przy cmentarzu. Strasznie.
To jest masakra dla nas.
No.
To się w oczach pieprzy, w głowie szumi.
Szum. Tam nie da się odpoczywać w ogóle.
No, także zakotwiczyliśmy w Belsku Dużym.
No. Przez przypadek.
Przez przypadek.
No ale odbębnione sprawy takie ważne.
Paczki nadane.
I teraz mamy znowu wolne.
Także żegnamy Belsk Duży. Ładnie macie tu zrobione to coś przy urzędzie. Naprawdę, deptak mają funkielnówka, tak jak widać.
Funkielnówka chyba
Nawet trawa jeszcze dobrze się nie, nie uleżała, bo widać, że jest kładziona z takich pasów.
leżała.
Ale naprawdę rewelacyjnie zrobione całe te pergole, to wszystko i wszędzie tutaj darmowe Wi-Fi.
No.
No, szacun, szacun, szacun wielki. Widać, że się da. Ale nie każdemu to pasuje, nie wszędzie, nie. I takie pergolki. Tu jest jedna, tam jest druga, z miejscami do siedzenia. No i tak jak pokazywałem, znaczy mówiłem, publiczny internet w gminie Belsk Duży. Się da. Jak widać, nie tylko my w Belsku zatrzymaliśmy się, chyba że pan tu mieszka.
Lokal chyba, bo rejestracja tutejsza.
A może, ale taki kamperek. Taki trochę podobny do kampermaniaków, co nie? Nie, chociaż nie, oni mają wyższego, dużo wyższego i większego.
Ale spoko.
No.
Na małe wypady to taki sam raz.
No dokładnie.
Mówiąc, że znaleźliśmy sobie miejsce na cmentarzu, to znaczy, że staliśmy tutaj przy cmentarzu, zaraz obok. Tutaj mamy takie jakieś dziwne skrzynki, bo tutaj jest ogromny sad, a tutaj mamy boisko sportowe i szkołę. Także w, na, w takiej drodze staliśmy, było bardzo cicho, bardzo fajnie. Mnóstwo jabłek, nie ukradliśmy nic. Teraz jedziemy dalej. Markowi tak spodobało się jedzenie grzybów, że jak widzimy jakiś las, a mamy czas, to się zatrzymujemy i idziemy w las szukać czegoś, ale no niestety póki co nic nie znaleźliśmy, ale zawsze to jakiś spacerek, bo ruszać się człowiek musi, tak jak się siedzi, je, jedzie i siedzi, to strasznie dupa boli.
To idziemy w las.
<laughs> Także może uda nam się jakiegoś grzyba znaleźć, żeby na obiad były grzyby.
Ja już masz starego grzyba, wystarczy.
Mam cię zjeść na obiad? Ale będzie duży posiłek. Wszędzie tutaj rosną takie grzyby. Takie kulki takie, jak purchawki. Tam jest.
Ale one nie są słuchawkami w środku, są fajne.
Takie dziwne w środku są. No, nie wiem, czy to jadalne, czy nie, bo nigdy się z czymś takim nie spotkałam. Natomiast tutaj w lesie jest tego pełno. To może na obiad? O, tu jest.
Pełno, pełno tego jest.
Tu jest. I tu jest.
To są trufle.
I tu jest.
Zbierać.
No, trufle. <laughs> Trufle są czarne. To są dziwne grzybki. Wyglądają ładnie z wierzchu. Z pod spodu mają blaszki. Nie wiem, czy to też jest jakiś rodzaj opieńki. O, jaki robaczek fajny. To mi się wydaje, że to jest opieńka. Przed chwilą wysyłałam koledze zdjęcia podobnych i potwierdzał, że tak. Znaczy tamty potwierdzał.
Ale tamte były inne, tamte miały inne kapelusze.
Yy, to są bardziej wywinięte, bo może bardziej wyrośnięte, więc nie będę już mu zawracać gitary. Ale ogólnie to chciałabym się nauczyć zbierać opieńki. Ale co, jabłka?
Nawet jabłka rosną w ziemi.
Nawet jabłka.
Z ziemi mówię, a nie na drzewie.
Zobaczcie, jaki ładny. A ja ostatnio bardzo dużo czytam właśnie na temat tego, że takie muchomory czerwone podobno wcale nie są trujące. Tylko są y, halucynogenne, więc jesteś na haju po takim. A poza tym są bardzo zdrowotne. Ale jeszcze się nie odważyłam zebrać. A tutaj jest ich... A akurat teraz pewnie jak będę chciała pokazać, to nie ma.
No niektórzy wiedzą, że na przykład muchomor...
No ale... Ale jeśli macie informacje właśnie na temat y, muchomorów, coś wiecie, albo jecie, to ja bardzo chętnie się y, z wami zakumpluję.
Tylko że grzyby mamy.
Zbieramy jakichś rydzów albo czern, ale nic nie ma. W młodnikach lubią być rydze.
Jedziemy już yy, ze sto kilometrów od Warszawy i tak, mijaliśmy hektary y, sadów, a teraz znowu zaczął się taki region, gdzie kilometrami są po prostu y, szklarnie, pomidory, papryki.
Patrz, ile sałaty. Popatrz. Papryki, patrz ile papryki, tam były sałaty.
Szok! Tak jak przejeżdżamy inne części Polski, to nie ma czegoś takiego, a tutaj od Warszawy w dół po prostu sadów, y, warzyw jest od groma.
No nie ma, nie ma. No, szok, ale jakie ładne.
Zastanawiające jest to. <laughs> Dlaczego akurat tu?
No bo coś muszą uprawiać, a pewnie ziemia nie jest aż taka, wiesz, jak u nas na rzepak, nie?
A może? Jedziemy teraz do Radomia. No i tak jak wam pokazywałam, tutaj wszędzie są szklarnie. W związku z tym ludzie przy drogach sprzedają też paprykę. Tylko się nie da zatrzymać, bo droga jest taka, ciężko nam postawić ten.
Ale taki...
Nie wiemy nawet w jakich cenach, ale papryki takie, że normalnie na surowo by się chciało jeść.
Ale jakie wielkie worki, takie jak cebula, jak, jak, jak u nas się cebulę i ziemniaki sprzedaje, to w takich worach tu sprzedają paprykę.
No. No, no.
Szok.
Fajnie tak, no. No zawsze to sobie trochę dorobią, bo ogólnie rolnicy narzekają, że po prostu ciężko jest ze sprzedażą swoich upraw. Także zawsze to jakiś pieniądz, mam nadzieję.
Pieniądz jest pieniądz.
Are we wasting all our younger years living up to the
No i jesteśmy w centrum Radomia.
To jest najbrzydszy rynek, jaki widzieliśmy do tej pory chyba.
Ale ty jesteś brutalna.
Naprawdę. No, <laughs> sorry, ale nie ma tutaj nic do patrzenia.
No. No nie gadaj, budynki mają ładne.
Kościół jest ładny, <laughs> bo kościół bardzo ładny.
Odremontowane. No nie gadaj, nie jest źle.
Jest.
Tylko że zrobili tutaj, widzę, parkometry, czyli parkingi płatne i wszyscy stoją po uliczkach bocznych, nie? No i rynek dzięki temu jest pusty. O, patrz, jaki tu ładny budynek.
No ten jest ładny, no.
To też, to wszystko jest wyremontowane.
Nie był tak.
No nie gadaj, no.
No ale nie ma.
Już nie narzekaj.
Nie ma żadnych kwiatków.
No nie ma, nie ma.
Nie ma ław.
Beton.
Zobacz, jakie ławki to w ogóle.
Beton i kostka króluje wszędzie, w każdym mieście w Polsce.
Naprawdę.
Polska słynie z tego. Taka jest prawda.
Ale Radom ma lotnisko.
Co? A właśnie.
I to na to lotnisko chcemy pojechać zobaczyć, co to za słynne lotnisko, z którego nikt nie lata.
Ta. Ta, właśnie. O to lotnisko nam chodzi. O, patrz, jakie tam muzeum. No kurna. Nawet muzeum mają, a ty mówisz, że brzydko. I pomnik
No,
jakiegoś generała.
strasznie ubogo.
No Bogu, o, tu jaka ten zabytkowa ruina. Nie no, fajnie jest. Tylko mówię, te rynki takie dziwaczne są, bo są takie puste, wybetonowane, surowe, smutne.
Nie dla ludzi. No. No. Powinna być fontanna, powinny być ławki, kwiatki, żeby było fajnie, żywo.
I tak jest wszędzie.
Nie jest.
No.
Sorry.
Co to jest? Czynowi Legionów Komendanta Piłsudskiego, obywatele. tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięćdziesiąt osiem. Aha.
No fatalnie to wygląda w samym centrum. Takie ruiny. Ha. Ale uliczka fajna. Ładna.
Takie stare kamienice.
No.
Zaniedbane, jest.
No pewnie coś nie do ruszenia, pewnie jakiś właściciel, który coś tam. Ale wieje, pogoda nam się skiepściła, a rano było tak pięknie. Strasznie dużo kamienic jest tutaj, no starych, opuszczonych i pisze, że grozi zawaleniem. Bardzo dużo. Szok.
Ale ładne balkoniki mają.
No, piękne balkoniki, to robi klimat, nie?
O, popatrz, to wyremontowane tutaj, ale fajnie.
No i pewnie o to chodzi, nie? Żeby kupić za bezcen. Później ktoś to będzie miał. I tak co chwila. Ale wyremontowane już ładnie wyglądają. Te wszystkie tutaj. Ale dużo ruin jest. Chociaż piękne, piękne, naprawdę kamienice. Ale tu coraz ładniej jest. Tam przy rynku było tylko tak, to znaczy sam rynek słaby, zapomniany. Ale tu też kamienice. Patrz Magda, jeszcze jakie fajne te neony, jak kiedyś były. K? Co tu pisze Kasia? Ale patrz, to wszystko zamknięte, wszystko opuszczone. Ja pierniczę. Masakra. A jakby tu wpompował kasy, to to by było piękne miasto. Znaczy wiesz, miasto nie jest złe, nie? Ale widać bidę.
Nie, kamienice są bardzo ładne, tylko że zaniedbane jest wszystko, nie?
No, widać, że kiedyś to to było coś. I kolejny kościół. Kościoły dobrze się tu mają. Ale to tak wszędzie jest. W każdej miejscowości kościoły dobrze się mają.
No tak, no, kościół zawsze ma pieniądze.
No. Bo ma się wiernych. No spoko jest. Mówię, piękne kamienice są, ale dużo, dużo zaniedbanych. O, jaka tutaj ładna kamienica i też do połowy pusta. Na dole tylko sklepik, na górze mieszkanie, a druga połowa pusta.
Ale wszędzie są te balkoniki takie.
Szok, szok, szok. No, balkoniki robią robotę. Naprawdę. Ja jestem w szoku, że tyle kamienic opuszczonych.
No widać, że kiedyś to miasto było takie naprawdę fajne, wypasione, a w pewnym momencie się chyba <laughs> pieniądze skończyły, bo jest teraz zabiedzone tak.
No nie tyle pieniądze, pe pewnie wiesz, pozamykane zakłady pracy, pozamykane wszystko, więc bieda się wkrada, nie?
No, ale, ale, te, ale widać, po prostu widać, że stare kamienice były po prostu piękne, więc gdyby to wszystko było zrobione, to by było naprawdę bardzo ładne miasto, no a jest jak jest, niestety.
No. Bida, bida z nędzą. A tu co mamy?
Trudno powiedzieć. Dom wielki, wieża komunikacyjna. A, to jest hipotetyczna rekonstrukcja zabudowy zamku z połowy którego to wieku? szesnastego. Na podstawie źródeł pisanych. Mhm. Czyli tak wyglądało, ale nie wygląda. No sorry. I nawet w samym ścisłym rynku. Opuszczona kamienica do sprzedania. Szok. Ostatnio na Instagramie, jak dodałem zdjęcie i napisałem, że Gdynia nas nie urzekła. Grzecznie, ładnie napisałem, żeby nikogo nie obrazić. Pani napisała w komentarzu: nie podoba wam się Gdynia, to wynoście się na Hel. Ja pier... Co trzeba mieć w głowie?
Może nam się nie podobać.
Ale no chyba każdy ma prawo mieć swoją jakąś, nie wiem, opinię.
No. Jedziesz do jakiegoś miejsca, podoba ci się albo ci się nie podoba. My wyrażamy swoją opinię. No to nie.
Gdańsk nas bardzo urzekł.
A Gdynia nam się nie podobała.
W Gdańsku, w Starym Mieście zakochaliśmy się. To jest chyba najładniejsze miasto w Polsce, jeżeli chodzi o stary rynek.
Tak, tak.
Bo nowe miasto Gdańsk, nie, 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 to nie dla nas.
Gdańsk polecamy, Gdyni nie, nie za bardzo. I tutaj też nam się nie podoba. Powiem wam, że znaleźć, gdzie to lotnisko jest, to było bardzo ciężko na mapach Google.
No ale tu pokazałaś to, bo to jest wojskowe lotnisko.
A, no on już ten, a zapytaliśmy pana jakiegoś, o, teraz komuś innemu.
Teraz służy... <laughs> Teraz, teraz tłumaczy... Ten sam pan wojskowy tłumaczy innym.
<laughs> Może on jest przyzwyczajony i dlatego się uśmiechał już, jak do niego zajeżdżaliśmy. Powiedział nam, że należy skręcić wcześniej, żeby dojechać na terminal, ale płyty lotniska powiedział, że nie da się zobaczyć. No ale chociaż zobaczymy ten słynny terminal, który tak w telewizji ciągle się ogląda, że, że jest, a nikt z niego nie korzysta.
Tak. Że jest tak głośno.
Skoro już tak jesteśmy blisko.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim już będzie otwarte lotnisko, które będzie łączyło Warszawę z Radomiem. Tak, proszę państwa.
Wow.
Będziemy w wielkim świecie. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. I jeszcze nie gotowe. Jeden wielki plac budowy.
Dolny Śląsk, ale ledwo to jedziemy.
To jest port lotniczy.
Kółko. No. Coraz tak dużo ludzi na to lotnisko.
Wielki, wielki, wielki budynek.
Ale znaleźć na mapie ciężko było.
Szok. I tak to wygląda. Panowie stróże wpuścili nas, żebyśmy mogli zobaczyć sobie.
Rozkopane. Mar- Marek im mówi tak, jechaliśmy tak daleko, żeby tutaj dojechać, a ten pan mówi, no i szału nie ma. <laughs> No, no, buduje się to wszystko.
No, ale nadal to jest plac budowy.
No.
Bo tam normalnie na Google jest furtka w tamtym miejscu była i stamtąd można było widzieć płytę lotniska starą. Ale widzę, że tam już teraz ciężarówka stoi, więc najprawdopodobniej też nic nie zobaczymy.
No ale panowie nam w tamtej budce nam powiedzieli, że możemy jeszcze podjechać z tej ulicy, żeby coś tam zobaczyć, ale ogólnie...
Od Skaryszewskiej. I hu! Zobaczymy! I kupa piachu.
O,
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Ale jazda.
o, piękne to lotnisko, a jakie wielkie, jakie przestronne i w ogóle.
A ty nic nie widać. To więcej na Goglu widać, bo mówię, na Goglu widać starą płytę lotniska i w ogóle.
Ta, tak to wygląda, więc no, sorry panie, więcej nie będzie.
Ale lipa. Eee, szkoda było tu jechać, naprawdę szkoda.
Nie warto było, jakby co.
I know you've been feeling me, baby. Won't you give it up? And we both know that this could be something, but that ain't enough. 'Cause when I leave.